Książka Moc uzdrowienia Pana Boga. Rozdział 3. Rozdział 3. Poznaję Gorzów Wielkopolski. To wspaniałe miasto jest miejscem, które czuję jako mój nowy dom. Oczywiście jest tu moja Asia, którą kocham. Samo miasto jest piękne. Porównuję je do mojego ulubionego Zakopanego, tylko że tutaj jest mniej turystów, więcej spokoju i wspaniała okolica. Jest tu także mój kościół, miejsce, w którym uwielbiam przebywać. Jestem tam w każdą niedzielę, ale także w dni powszednie o 18:00. Nawet po pracowitym dniu chcę tam być, posłuchać, odpocząć i nabrać nowej energii. Początki moich wizyt w Gorzowie nie były łatwe. Po kolejnych etapach chemii, tym razem w formie leków 400 mg, przyjmowanych co 3 tygodnie przez 5 dni, mój organizm mocno to odczuwał. Skutki uboczne były wyraźne, a jednym z najtrudniejszych objawów były silne zawroty głowy. Nawet leki Betaserc nie potrafiły temu zaradzić. Na wiosnę 2024 roku wydarzył się kolejny cud. Ciągle podróżowałem między Skierniewicami a Gorzowem. W Skierniewicach są mój tata Bogusław i syn Mateusz. To, co za chwilę opowiem, to tylko jeden z wielu przykładów siły Pana Boga. A takich wydarzeń było naprawdę wiele. Wynajmowałem mieszkanie na dni w Gorzowie. Czułem się wtedy kiepsko. Planowałem trasę powrotną do Skierniewic i powiedziałem Asi, że męczą mnie te zawroty głowy. Zarówno kiedy kładę się na łóżko, jak i gdy z niego wstaję. Do tego chemia bardzo mnie osłabiła. Powiedziałem jej, że w tę niedzielę chciałbym nie iść rano do kościoła, tylko zachować siły na podróż. Bałem się, czy dam radę na tak długą trasę. Asia jednak namawiała mnie na mszę o godzinie 9:00. Najpierw idź do kościoła, a potem dopiero jedź do Skierniewic, przekonywała. Długo z tym walczyłem. Powtarzałem, przecież źle się czuję, mam zawroty głowy, muszę oszczędzać energię na trasę, nie na kościół. Na szczęście udało się jej mnie przekonać. Dlaczego na szczęście? Po mszy wsiadłem do auta. Asia poszła już do siebie, a ja poczułem zmianę. Wtedy sam nie wiedziałem, co się stało. Czułem się pełen sił i Nie miałem żadnych zawrotów głowy. Tego dnia nie przyznałem się Asi, bo sam nie rozumiałem, co się wydarzyło. Dopiero po powrocie do Skierniewic, kolejnego dnia, w poniedziałek, przyznałem się, co poczułem. Bóg jest wielki. Wielokrotnie zadawałem sobie pytania, jak to możliwe? Co się stało? Zawroty głowy zniknęły, a walka z tym problemem, trwająca tygodniami i miesiącami, zakończyła się właśnie w tę wspaniałą niedzielę. To jest moc.